W tym odcinku dowiesz się, jak nazywają się części mowy w języku angielskim oraz jak je stosować.
Instytut Lingwistyki przedstawia Angielski 2.0.
Czy dobrze słyszę okrzyki radości i ekscytacji? Zdaję sobie sprawę, że być może części mowy nie wywołują najlepszych skojarzeń, natomiast zapewniam Cię, że opanowanie ich spowoduje, że Twoja nauka będzie szła o wiele skuteczniej i szybciej, dlatego że ucząc się na przykład rzeczownika, od razu wiesz, w jaki sposób możesz go określić, czyli za pomocą jakiego przymiotnika, albo w jaki sposób możesz go zastąpić, na przykład jakim zaimkiem. Co dalej, jak tworzysz na przykład mapę myśli i masz trzon, czyli rzeczownik, możesz sobie od razu mówić, aha, z tego rzeczownika mogę utworzyć taki przymiotnik albo taki czasownik i tak dalej. Zacznę od króla części mowy, czyli od szanownego rzeczownika. Noun. Noun. Skojarz sobie to tak, że jakbyś już się upierał, że tylko nauczysz się jednej części mowy, to właśnie nauczysz się noun. Zwróć uwagę na dźwięk E przed N. Nouns, czyli rzeczowniki, opisują ludzi i rzeczy. Zaliczają się tutaj zwierzęta, jedzenie najważniejsze oraz abstrakcyjne rzeczowniki. Rzeczowniki mogą być policzalne, niepoliczalne i te policzalne dzielą się na liczbę mnogą i pojedynczą. Jeżeli natomiast opisujesz niesamowitą historię o tym, jak Zosia ukradła kota i potem Zosia go sprzedała na targu i Zosię aresztowała policja, to nie będziesz chciała co chwilę mówić Zosia, Zosia, Zosia. No i tutaj na pomoc przyjdzie Ci zaimek. Zaimek, który zastępuje rzeczownik. Oczywiście reguła jest taka, że na początku trzeba wspomnieć, użyć rzeczownika, żebyś wiedziała, do czego odnosi się dany zaimek. W przypadku Twojej historii Zosia ukradła kota, she sprzedała kota na targu i she została aresztowana przez policję. Taka prawda, dzieci, nie kradnijcie kotów. Zaimki również określają przynależność, na przykład jej kot, her cat. W tym przypadku to nie był Zosi kot, natomiast w ten sposób byśmy to określili. Może to był his cat, Stefana kot. Reasumując, pronouns, czyli zaimki, zastępują nouns, czyli rzeczowniki, no żeby było ciekawiej, żeby nie powtarzać co chwilę tego jednego i tego samego. No i dzielą się na grupy w zależności od tego, co określają bądź w jakiej pozycji w zdaniu występują. Tym sposobem masz A man, możesz go zastąpić he albo him, a jeżeli chcesz do rzeczownika dodać trochę pikanterii, szczegółu i opisać go, to użyjesz szanownego przymiotnika, czyli adjective. Fonetycznie jest to dość trudna nazwa do zapamiętania, dlatego jeżeli lubujesz się w slangu ulicznym, polecam skojarzenia tego z hasłem a gdzie, czyli takie jakby a gdzie, tylko z lenistwa nie wypowiadasz g, czyli a gdzie się daje przymiotnik? A gdzie się daje przymiotnik? Przymiotnik daje się przed noun, czyli przed rzeczownik. Przymiotnik opisuje noun. Adjectives, czyli przymiotniki, opisują wszelakiego rodzaju cechy, kolory, gabaryty, nasze opinie, więc jest to bardzo rozległa grupa części mowy. No i też jak najbardziej polecam do zapoznania się z takimi ulubionymi przez Ciebie, najczęściej używanymi przymiotnikami, żeby Twój język angielski jak najbardziej odzwierciedlał Twój charakter i osobowość po polsku. Jest troszeczkę statycznie, więc może dodajmy trochę akcji za pomocą czasownika, czyli verbs. Verbs. Skojarz sobie z tym, że jak chcesz czegoś, musisz to zwerbalizować dobrze. Verb. Najprostszy podział czasowników to jest na czasowniki regularne i nieregularne, czyli w jaki sposób tworzymy przeszłość od tych czasowników. Czasowniki regularne są bardzo przyjemne, ponieważ tylko dodajesz ed i masz już czas przeszły i zaprzeszły. Natomiast jeżeli chodzi o czasowniki nieregularne, to już całkiem inna historia. One są produktem wieloletnich migracji ludów i wpływów germańskich i dlatego one są troszeczkę dziwne, natomiast jest metoda na to, żeby je zapamiętać, ale w tym przypadku uczysz się trzech nieregularnych form, które zresztą potem Ci się odpłacą z nawiązką, ponieważ występują w każdym czasie. Czyli zawsze polecam uczyć się trzech form czasowników nieregularnych. Na przykład go, went, gone, be, was, been. A jeżeli chcesz dodać informację o tym, w jaki sposób czynność jest wykonywana, posłużysz się przysłówkiem, czyli adverb. No i tutaj znowu język angielski przychodzi nam z pomocą, bo add, to add to jest czasownik od dodawać, a verb jest to czasownik, czyli już sama nazwa przysłówka adverb mówi dodaj do czasownika. Dodaj do czasownika. Jeżeli chodzi o grupy przysłówków, czyli adverbs, oczywiście, że są regularne i nieregularne. Regularne tworzy się w taki sposób, że zwykle do przymiotnika, na przykład slow czy quick, dodajesz ly pod koniec, cząstkę ly, slow, slowly, quick, quickly. A na deser moja ulubiona część mowy, czyli przyimki. Żartowałam. <laughs> Natomiast przyimki są niesamowicie użyteczne. Prepositions, prepositions.
Prep skojarz sobie z tym, że cię przygotowują do życia, dlatego że bez przyimków, czyli prepositions, nie wiedziałbyś, gdzie coś jest, jak coś zrobić, gdzie coś włożyć, albo gdzie na przykład coś położyć. Czyli przyimki to takie wyrazy jak w, od, bez, na, pod, z i tak dalej. In, on, at, with, without, about. Bardzo użyteczne. Niestety nie przekładają się w skali 1 do 1 z przyimków polskich i dlatego warto zawsze je uczyć, warto się ich uczyć w kontekście, w kontekście, w kontekście, w kontekście. Noun, rzeczownik, a man, adjective, przymiotnik, a fat man, verb, czasownik, a fat man eats. A fat man eats. Rzeczownik, a fat man eats a burger. Przysłówek, czyli adverb. A fat man eats a burger quickly. Przyimek. A fat man eats a burger quickly at McDonald's. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!